Studio Raban to radość, entuzjazm, młodość i spontaniczność. I tego też nie zabraknie w dzisiejszym odcinku, bo spotkamy się między innymi z chłopakami, którzy rzucili wszystko i spontanicznie postanowili wyjechać w szalony trip po Polsce swoim minivanem. Odwiedzimy też Leżajsk, będziemy na festiwalu muzycznym, gdzie spotkamy się nie tylko z gwiazdami, ale i dobrymi brzmieniami. To co? Gotowi? Lecimy! Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, czy rzucić wszystko i jechać w Bieszczady, to oni udowadniają, że warto. Obserwujcie Van Life Project. Tak jest. Polecanko. W każdym odcinku musi być też trochę muzycznie i tym razem zadba o to Magda, która zabiera nas na festiwal Rób to, co kochasz do Leżajska. Sprawdźcie.
Jesteśmy w Leżajsku, gdzie odbywa się Festiwal Kultury Chrześcijańskiej. Mają miejsce tutaj spotkania ze znanymi osobami, które szerzą dobre wartości, jak i koncerty muzyki chrześcijańskiej, które ubogacają nasze wnętrza. Wysłuchajcie relacji uczestników.
Ten pomysł wpadł mi do głowy ponad siedem lat temu, by spróbować zrobić Festiwal Kultury Chrześcijańskiej, który właśnie swoim zasięgiem obejmie wszystkich ludzi, ale też będzie mówił o Panu Bogu, o wartościach takich jak dobro, pokój, piękno, w nieco inny sposób, zupełnie inny sposób, niekonwencjonalny, taki nowoczesny.
Dla mnie Festiwal Kultury Chrześcijańskiej to są takie dwa tygodnie ogromnej inspiracji, ponieważ te spotkania z, z przeróżnymi gośćmi są bardzo ciekawe i każdy wnosi coś od siebie.
Więc w tym roku na festiwalu w moim odczuciu poja- pojawili się fantastyczni goście, plejada gwiazd, Paweł Domagała, Muniek Staszczyk, Lexi Chaplin, Karol Okrasa, Magdalena Wolińska-Riedi, Teatr A, Wojtek Makowski, Agnieszka Musiał, blisko dwudziestu artystów, no genialnych artystów, wspaniałych artystów, którzy nie dość, że są osobami wierzącymi, to jeszcze są wspaniałymi twórcami kultury.
Festiwal jest dla mnie takim właśnie punktem kulminacyjnym całego roku, ponieważ no, nie na co dzień mamy możliwość spotkania się z Lexi Chaplin, przyjściem na koncert Muńka Domagały.
To, że przyjeżdżają tutaj do Leżajska, do Franciszkańskiego Ośrodka Kultury y, ludzie popularni, blogerzy, y, ma bardzo duże znaczenie. Właśnie przede wszystkim dla młodych ludzi, bo oni widzą, że faktycznie nawet w małym mieście może się coś ciekawego dziać, zwłaszcza przy kościele.
Przez te siedem edycji e, festiwalu wiele było takich spotkań, które jakoś utkwiły mi w pamięci, ale definitywnie najbardziej to było spotkanie z Joanną Jędrzejczyk. Dzieli się Z młodymi, z innymi ludźmi, tymi jej właśnie doświadczeniami, tym co przeżyła, jej swoją radością, energią, bo to myślę, że każdy przy spotkaniu z nią zauważył tą energię i moc, która od niej bije.
Martwię się, że w dwudziestym pierwszym wieku kultura chrześcijańska jest mocno pomijana. Ja y, uważam, że kultura chrześcijańska jest genialna, wspaniała, patrząc na całą przestrzeń Kościoła. Od, od wieków y, chrześcijaństwo stanowiło y, o obliczu kultury. I w dzisiejszych czasach myślę, że to trochę jest zapomniane i stąd próba wydobycia u nas tych wspaniałych postaci, które większość ludzi zna z mediów, z rozmaitych mediów. Wspaniałych dziennikarzy, wspaniałych aktorów, reżyserów, piosenkarzy, muzyków.
W dzisiejszych czasach myślę, że rozwijanie kultury chrześcijańskiej jest bardzo istotne. Ona może być szalona, może być wspaniała, radosna, kreatywna, yy, pełna życia i nie ograniczać się tylko do dziesięciu przykazań i skupiania się na tym, czego wolno, a czego nie, ale po prostu na życiu pełnią życia.
Ja mam ogromnego fioła na punkcie organizowania tego festiwalu, bo ja mam fioła na punkcie ludzi i Pana Boga. Uwielbiam spotkania z ludźmi, uwielbiam ich poznawać, uwielbiam odkrywać to, co oni w sobie mają. Uwielbiam też pasję. Mam też od wielu, wielu lat takiego hopla, żeby dzieciaki, młodzież rozwijała swoje talenty.
Ja kilka lat temu, myślę, że to był jeden z pierwszych festiwali, wzięłam udział w warsztatach fotograficznych. Wtedy odbywały się też warsztaty plastyczne, no i od tego w sumie rozpoczęła się moja przygoda z fotografią, ponieważ e, no bardzo mnie to zainteresowało. Właściwie pracuję już jako fotograf, także no jestem bardzo wdzięczna za to, że miałam taką okazję.
Ideą naszego Festiwalu Kultury Chrześcijańskiej jest to, by na to wydarzenie mógł przybyć każdy. Osoba wierząca, ale i osoba niewierząca. Stąd są zapraszani różni goście, by na pozór te osoby, które nie mają nic wspólnego z Panem Bogiem, zobaczyły, wow, będzie Muniek, będzie Paweł Domagała, będzie Lexi.
Chcę tu być.
Chcę tu być, chcę tu być. Dokładnie o to nam chodzi.
Ile razy mówiliście sobie, rzucam wszystko i jadę w Bieszczady? Nasi kolejni goście, Szymon i Sebastian, chłopaki z bloków, bo tak o sobie mówią, właśnie to zrobili. Rzucili pracę, rzucili studia, rzucili swoje miasto i wyjechali vanem w świat. Słuchajcie, wyobrażam sobie was jako studentów, no nadal jesteście studentami. Co nie pasowało wam takiego w życiu? Nie wiem, co takiego się zadziało, że nagle mówicie sobie, dobra, rzucam to i jadę po prostu w podróż.
W człowieku no, się budzi taki, można powiedzieć, zew, nie? Że uwolnienia od tego natłoku informacji, natłoku po prostu tych e, rzeczy, na które inni też na nas na, nakładają. Nie? Takie...
No tak, ale nie miałeś takiej myśli, że, że wiesz, jak tego nie skończysz, to nie wiem, coś tam ci później nie wyjdzie w życiu, że chcesz to doprowadzić do końca albo, albo po prostu musisz mieć, o, trzeba mieć studia.
E, Tak, choć bardziej w tym przypadku bym to rozpatrywał pod tym, że jednak ten trip był zaplanowany w momencie, kiedy ja skończę ten rok. <laughs> Nie? Że jakby to był moment, kiedy trzeba było się naprawdę e, spiąć w sobie, żeby,
Okej, okej.
Mm.
bo i praca dzienna, i studia dzienne, bo jakby e, no, można powiedzieć, że studia zdalne to umożliwiły, więc trzeba było się spiąć, skończyć i wyruszyć w dzicz.
Wpada wam pomysł do głowy, że wyruszycie sobie w trip po Polsce vanem.
Mm.
I co robicie? Co jest wam potrzebne? Bo czasami mówi się, że no, żeby w taką podróż zrobić, to trzeba mieć dużo pieniędzy, jakieś zaplecze, wiecie, konkretny plan. Jak to było u was?
Tak. Wiesz, takie piękne są słowa Sic Parvis Magnam, wielkość od skromnych początków, bo na początku też właśnie szliśmy tokiem myślenia, potrzebujemy wielkiego vana, co najmniej za czterdzieści tysięcy po prostu tak urządzić, <laughs> żebyśmy tam mieli pięciogwiazdkowy hotel, nie?
To moje.
Taka bajka, żeby miał, miała tam być. A z czasem okazywało się, że tak naprawdę potrzeby, prawdziwe potrzeby nie są spełniane przez te materialne właśnie zachcianki, nie? Właśnie, że okazało się, że nie potrzebujemy wielkiego vana, wystarczy mniejszy minivan, e, który też właśnie urządzając własnymi siłami po, pozwala na życie w pełni właśnie w całkowitej dziczy, nie? I też e, na ten projekt poświęciliśmy jakby pół roku, że sobie założyliśmy, ok, pół roku, E, dlatego to jest też projekt, bo wyznaczyliśmy konkretny datę, cel i jakby też e, zadania, e, wiedząc, że trzeba to wykonać, żeby po prostu ruszyć. E, więc pół roku, że zbieramy kasę, tyle, żeby zebrać po prostu ekwipunek, sprzęt, na, zrobić auto i móc z dniem e, wyruszenia po prostu jechać.
Najpierw wymietliśmy wszystko z tego auta, czyli fotele, wszystko wynieśliśmy i spojrzeliśmy na pustą przestrzeń.
Mhm.
I zaczęliśmy zastanawiać się, jak ją fajnie zorganizować. A że jakby moja rodzina też, w mojej rodzinie też jest siostra, która jest projektantką wnętrz, więc ja też w takiej małej odrobince odziedziczyłem ten talent i spojrzałem i mówię, ty, ja mam pomysł na to. I właściwie były trzy projekty. I um, jeden projekt był z jakimiś takimi mega skomplikowanymi rzeczami, które się rozkładają, składają i w ogóle. Um, ale tak jak już Szymon powiedział, sic parvis magnam, czyli skromność od małych początków, od wielkich, nie, wielkość od skromnych początków.
Wielkość od skromnych początków.
I słuchaj, i, um, i stwierdziliśmy, że zbudujemy po prostu coś z, na zasadzie skrzyń, które nam umożliwią po prostu e, transport, wygodny transport e, naszych bagaży, których troszkę mieliśmy, no bo ja też zostawiałem swoje mieszkanie e, przy tym, więc tak.
I przeprowadziłaś się do vana.
Tak, przeprowadziłem się do vana.
Wow.
No i wiesz, i jakby e, zaczęliśmy budować. No i to też było takie piękne, piękne doświadczenie, no bo jak wiesz, e, Jezus był y, cieślą, jego ojciec też i ja tak w sumie kompletnie nie jestem rzemieślnikiem, średnio mi to idzie. No ale stwierdziłem, że za przykładem mogę, mogę spróbować i budując, e, budując to, e, akurat to budowanie przyjąłem na siebie i, i wyszedł fajny, fajny projekt, gdzie mogliśmy odpoczywać.
Mhm. Co najbardziej pamiętasz, czego doświadczałeś w czasie tej podróży?
Na pewno takim zapadającym w pamięć będą wspaniali ludzie po prostu spotkani wszędzie i w różnistych sytuacjach, że gdzieś się zatrzymujemy na jakimś polu właśnie w Beskidzie i patrzymy, tam taka rodzinka stoi, patrzy i mówi, chyba, chyba trzeba ich podejść, zapytać się, czy możemy tu nocować, nie?
Hmm.
No i tam i, i, i do, idziemy i właśnie ustawieni pięknie, wiesz, tak stoją i tłumaczymy, że jesteśmy podróżnikami, że my tutaj tylko na jedną noc i właśnie to było piękne, jak wszyscy się zwrócili do na, najstarszej pani z rodu i ona powiedziała, jak na jedną noc, to możecie zostać, nie? I wszystko i nagle przyjaźń po prostu i od razu się zapytaliśmy, czy możemy pomóc, oni powiedzieli, pewnie, e, widzimy się na polu e, i będziecie tam e, jako obciążniki za, za traktorem jechać i syp, sypać saletrą, żeby ziemniaki lepiej rosły i po prostu takie doświadczenia przede wszystkim życia wolności, nie?
No to
Życia, które doświadczenia, że naprawdę niewiele nam potrzeba, żeby żyć w pełni szczęśliwym.
Van Life Project to dla was projekt, ale ja mam wrażenie, że to jest konkretna lekcja. Czego się nauczyliście?
zdecydowanie. Wiesz co, no, już kilka tych lekcji też tutaj, e, też tutaj wymieniliśmy, wiesz, to jest przede wszystkim e, jakby głębsza praca e, na wartościach, ale dzisiaj Szymon taki jadąc e, tutaj do studia e, powiedział pokrótce, jak to pięknie ująłeś, że
No, że to jest po prostu projekt, który nauczył nas żyć pełnią, nie? Tak jak mówiliśmy, że nauka życia pełnią, a czym jest ta pełnia?
nauka życia pełni.
No to właśnie uzmysłowienie sobie, że te prawdziwe wartości nie kryją się właśnie za taką wolnością w typu ucieczki w używki i, i tym podobne rzeczy, lecz prawdziwie taką życiom od, życiem odważnym, nie? Życiem, że po prostu nawet jeśli ludzie by od ciebie nie wymagali, to po prostu ty od siebie wymagaj, nie? Żeby ten strach właśnie, który się nakłada i jest wszechobecny, żeby on nie hamował tego, co masz w sercu, nie?
Teraz już chyba nikt nie powie, że głupim pomysłem jest rzucenie wszystkiego i wyjeżdż- wyjechanie w Bieszczady, bo kiedy o tym mówicie i opowiadacie, to sama bym się wybrała, także czekam na, następ- na następnego tripa, chłopaki.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
No i dzięki, że wpadliście do nas po prostu.
Super. Super, dziękujemy bardzo.
<laughs>
Dzięki.
Hubert, jesteśmy dzisiaj na stacji w Przemyślu. Co tutaj się dzieje?
Jest to miejsce przesiadkowe dla osób, które uciekają z Ukrainy. Dojeżdżają tutaj albo pociągami, albo autokarami i stąd mogą obrać kolejny cel swojej podróży. Konkretnie opiekujemy się wszystkimi ludźmi, dajemy im herbatę, kawę, jedzenie, opiekujemy się dziećmi. Mamy przeznaczony pokój dla matki z dzieckiem, gdzie nasze wolontariuszki i wolontariusze wspierają te osoby, które nas odwiedzają i mogą się tam zatrzymać na ten czas, kiedy czekają na, na pociąg albo autokar w inne miejsce. Jestem studentem i na dzień dzisiejszy mam krótki urlop od uczelni. Wszystko udało się tak uzgodnić, żeby nie było żadnego problemu. Moim zdaniem jakby w tej sytuacji nie ma wyboru. Trzeba tutaj być i pomagać tym ludziom.
Studiuję resocjalizację u nas na Uniwersytecie w Częstochowie.
A powiedz, to nie powinnaś na wykładzie teraz być?
<laughs> Powinnam być na praktykach aktualnie, ale jak pani usłyszała ze szkoły, że jadę na granicę, to powiedziała, żebym od razu jechała. Najpiękniejszy widok, jaki jest tutaj, jaki mogę zobaczyć, to widok ludzi, którzy mają gdzie spać. Ich twarze, ich uśmiech, ich łzy. To jest najpiękniejszy widok.
Ty im pomagasz tutaj tak na dworcu, doraźnie, no ale potem te dwa miliony osób trzeba będzie coś z nimi zrobić. Myślałaś o tym?
Tak, myślałam po pierwsze, gdzie oni w ogóle znajdą miejsce takie na przykład do pracy, gdzie mogą żyć na co dzień. Niektórzy chcą też wrócić. To jest w ogóle coś dziwnego, bo na przykład wczoraj było mnóstwo ludzi, którzy wracali na Ukrainę. Jak pytaliśmy dlaczego, to powiedzieli, że do rodziny. I też na przykład rozmawiałam teraz z dziewczyną, która właśnie nie ma jakby, nie ma ani rodziny tutaj, ani nic, ani pracy. No i pytałam jej, jakie ma plany, to powiedziała, że na razie w sumie to stara się psychicznie wrócić do siebie. Więc oni też nie myślą o tym, oni po prostu chcą być bezpieczni.
Co robi studentka pielęgniarstwa w miejscu, gdzie jest zimno, gdzie jest strasznie dużo ludzi, a teoretycznie powinna siedzieć na wykładzie?
Powinnam siedzieć na wykładzie, ale stwierdziliśmy z dziewczynami, że no, no nie da się siedzieć, patrzeć na to, co się dzieje po prostu. Studia mamy jakie mamy, ale udało nam się wyrwać na chwilę, przyjechać tutaj no i pomóc jakoś. No widzimy też, ile dobra się dzieje i, i chcemy robić cokolwiek, żeby było lepiej i coś z siebie dać, no nie? Mamy dzisiaj wrócić jutro na dziewiątą do pracy, o piątej mamy być w Częstochowie, ale stwierdziliśmy, że w ogóle nie chcemy wyjeżdżać stąd, bo no tutaj jest taka atmosfera i taka potrzeba w ogóle właśnie, żeby być z tymi ludźmi, żeby pomagać, że gdybyśmy tylko miały jeszcze wolne, no zamierzamy jeszcze przyjeżdżać tutaj, jak tylko parę dni nam się uda.
Przyjechałam z Częstochowy i po prostu pomyślałam, że mogę pomóc w jakiś taki większy sposób niż po prostu wysyłanie tych paczek, bo to też robiłam, ale pomyślałam, że skoro mam czas, to mogę przyjechać i naprawdę tutaj tak bezpośrednio pomagać tym ludziom. Przyjadąc tutaj można naprawdę, widząc, że ktoś na przykład nie wie chociażby gdzie jest toaleta, możesz mu ją pokazać i po prostu No coś zrobić i mi się wydaje, że tak, to jest ten moment, żeby się zdecydować i przyjechać.
Czemu akurat młodzi aż tak się zaangażowali?
Serce. Ja myślę, że serce, bo oni są wrażliwi gdzieś tam w środku. No styczność mamy tutaj akurat przede wszystkim, jeżeli chodzi o wolontariuszy z ludźmi wierzącymi, prawda? Ale ta wrażliwość młodych ludzi to jest coś nieocenionego. Często widzę, jak ludzie mówią o młodych, że są tacy, tacy, niedobrzy, nie wiem, czasami zachowanie i tak dalej. To jest okej, może są takie przypadki, ale ci młodzi ludzie z natury są niesamowici, piękni, dobrzy i oni, każdy z nas potrzebuje to dobro gdzieś tam e, przekazać dalej, nie? A jest taka możliwość, jest ogromna, więc oni to robią.
Wszyscy się zbieramy z całej Polski, młodzi, starsi ludzie. E, Każdy próbuje pomóc. Zjeżdżają się nawet ru- ludzie z zagranicy. Słyszałem, że nawet pan przyjechał specjalnie ze Szkocji, żeby wszystkim pomagać. E, Tutaj tak naprawdę każde ręce są do pomocy. Przykładowo ja teraz aku- akurat nie mam, ale specjalnie chodzę, chodzę z misiem, żeby dzieci też e, czuły się raźniej, żeby nie czuły tego, że mogą się bać, prawda? Robimy to, żeby czuły się luźniej. Tutaj na przykład podejść, nawet czasami się z nimi pobawić. Tutaj za...
Dawid, w trybie pilnym przyjdź tutaj.
Muszę.
A teraz połączymy się z Lwowem, a konkretnie z osobami, które we Lwowie niosą konkretną pomoc.
Z nami jest brat Paweł i Wiktoria, która jest wolontariuszką na miejscu. Zapytamy o to, jak wygląda sytuacja.
Hello, hi!
Cześć, dzień dobry.
Cześć, witamy.
Kochani, bo tak połączyliśmy się z wami i y, fajnie nam się rozmawia, uśmiechy na twarzach, żartujemy, śmiejemy, ale przecież tak naprawdę po drugiej stronie ekranu trwa regularna wojna, gdzie giną ludzie.
Z, z jednej strony tak, zgadzam się, <clears throat> natomiast uśmiech nie, nie powinien znikać, myślę, z naszych twarzy, bo uśmiech niesie nadzieję.
Pamiętam emocje, jakie we mnie się zebrały, kiedy rano wstałem o godzinie siódmej i przeczytałem, ym, że na Ukrainie wybuchła wojna, regularna wojna. Ja wtedy naprawdę się przestraszyłem, poczułem duże emocje, ale pytanie, jak wy wspominacie ten dzień, kiedy ym, to wszystko się wydarzyło?
Я, наприклад, я нічого не чула. Я так добре спала, як ніколи.
Wiktoria nic w ogóle nie, nie wiedziała, że w ogóle wojna się zaczęła. To bardzo dobrze spała.
Hmm.
Але мені мої друзі з-за кордону подзвонили о шостій ранку запитати, чи я жива.
Aha. Przyjaciele z zagranicy zadzwonili do Wiktorii i pytali się, czy, czy, czy żyje.
Ну, то я зібрала речі, які такі першої необхідності, і е, якщо би треба було евакуюватись, то принаймні до цього була трішки готова.
No i zebrała y, najpotrzebniejsze rzeczy. Y, zebrała w jakiś tam, powiedzmy, no, to się mówi na Ukrainie, w sumeczkę taką, tak?
I w torbę i, i jest jakby gotowa na wszystko, tak? Także jesteś spakowana, tak?
Wiktoria, a...
Ja nie jestem spakowany. Ja w ogóle jestem niegotowy na żadne ucieczki, więc nie mam w ogóle...
No ale bracia Franciszkanie mają to, że ubóstwo, więc to tylko sznur i tyle, nie?
Nie mają co pakować.
No nie ma co pakować. Co myślą Ukraińcy, że wszystko już stracone, czy że wygramy, damy radę? Jaka jest atmosfera?
Nie, damy radę! Jakie wszystko skończone! Duch w narodzie jest bardzo mocny, morale jest bardzo wysoko podniesione. E, Ukraińcy pokazali, że są naprawdę walecznym narodem, e, nie poddają się i bardzo mocno wierzą w zwycięstwo. Bardzo mocno, prawda? Powodzujesz się ze mną.
Цілком.
No.
<laughs>
W pełni się ze mną zgadza.
Mhm.
<laughs>
Jak, jak, a jak wygląda właśnie ta sytuacja teraz u was pomocowa? Bo też domyślam się, że wy między sobą bardzo sobie pomagacie nawzajem.
A, no właśnie, słuchajcie, no to nawet nie chodzi tylko o to, że pomagamy sobie materialnie między sobą, tak? Bo na przykład Wiktoria jest członkiem Młodzieży Franciszkańskiej. My jesteśmy teraz w ogóle w domu, w którym mieszka Wiktoria, w którym mieszka Dasza, która uciekła z Kijowa. I mieszka z nami jeszcze Sasza, który jest z Winnicy. Trzeba jakoś, to też powiedzmy, no, trzeba jakoś normalnie żyć, starać się normalnie żyć.
Czy ty, bracie, się zastanawiałeś, co by było gdyby, gdybyś faktycznie musiał się obronić, wziąć za broń i iść walczyć?
Nie, w ogóle mi taka myśl do głowy nie przychodzi, że znajdę się w takiej sytuacji. No to jest bardzo ciekawe pytanie zresztą, bo teraz zaczynam myśleć o tym.
Mhm.
<laughs> Myślę, że nasz oręż jest nieco inny. No nie wiem, co by się stało, gdyby stanął przede, przede, przede mną jakiś żołnierz rosyjski na przykład i mierzył do mnie. No to szczerze mówiąc nie wiem, co ja bym zrobił.
Jak pomagacie innym? Bo taką pomoc przecież też niesiecie.
Уже не, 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 не один раз ми просто їздили на вокзал, готували канапки, там п'ятдесят-сімдесят літрів гарячого чаю. І просто ми приїжджали на вокзал до цих біженців.
Główna nasza taka pomoc teraz w tym czasie to właśnie młodzież mocno się zmobilizowała i chodzimy na, chodziliśmy na, chodzimy jeszcze też na dworzec, dworzec kolejowy, tam gdzie masa tych ludzi właśnie yy, się przewija, uciekinierów ze wschodu. Yy, kanapki, bułeczki, ciasteczka, gorąca herbatka. Już idzie fama po tym, po lwowskim tym naszym dworcu kolejowym, że nasza herbata jest najlepsza.
Chcia- chciałbym, żebyśmy wszyscy, jak tu siedzimy, razem ze wszystkimi z, waszych, was, z waszego domu, chociaż nie wiem, czy Kalwaria Pacławska tyle pomieści, ale żebyśmy się może na jakimś F S M-ie spotkali. Uśmiechnięci.
O, to by było
<laughs>
Byłoby?
coś.
Jako siedemnastolatek był już mistrzem Polski w skoku o tyczce. Niewiele później dostaje diagnozę – choroba dwubiegunowa. To zmienia jego rzeczywistość o sto osiemdziesiąt stopni, a życie staje na głowie. Jednak on nie tylko się nie poddał, zawalczył o siebie i porażkę przekuł w życiowy sukces. Poznajcie Filipa. Filip, będąc nastolatkiem, ty już jesteś mistrzem Polski w skoku o tyczce. Co ty wtedy czułeś?
Ja czułem, że jestem na swoim miejscu w swoim życiu. Gdy miałem osiem lat, mój tata mi powiedział, że chciałby, żebym ja był sportowcem. I dlatego zrobiłem wszystko, żeby, żeby mu jakby dać taką satysfakcję, że ja tym sportowcem będę.
Filip w ogóle jako no już małe dziecko zawsze miał bardzo dużo e, energii, e, zawsze mama, babcia e, musiały mieć oczy dookoła głowy, szukać, gdzie on jest. Zazwyczaj jak tylko na chwilę go spuściły z oczu, no to gdzieś uciekł albo na drzewo, albo gdzie, albo po, albo po prostu biegał tak naprawdę po, po parku. A więc no, to już był początek z taką informacją, że no, coś musieliśmy zrobić. No i tutaj pomysł no, naturalnie, że może sport.
Kiedy pojawiły się to takie pierwsze momenty, że stwierdziłeś, że coś niedobrego się dzieje, coś jest nie tak?
Przełom osiemnastego dziewiętnastego roku życia miałem obniżony nastrój i w pewnym momencie zaczęło się wszystko polepszać. Polepszać, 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 aż tak się polepszyło, że osiągnąłem stan maniakalny, który był przeciwieństwem depresji.
Choroba afektywna dwubiegunowa jest to takie schorzenie, w przebiegu którego pacjenci doświadczają tak naprawdę trzech różnych stanów. Te stany to e, depresja, coś, co określane jest jako ten właśnie ten przeciwległy biegun, czyli e, fachowo nazywana, nazywany stan manią albo hipomanią. Kolokwialnie mówimy na to górka. I może być jeszcze trzeci rodzaj stanu, jest to tak zwany stan mieszany, w czasie którego pac-, u pacjenta występują zarówno objawy z jednego, jak i drugiego bieguna, czyli mieszają się te, te objawy depresyjne z objawami tego tak zwanego wyżu czy górki.
Pierwsze cztery lata, żeby się oswoić z utratą sportu, były bardzo dla mnie takie trudne.
Na początku to jest szok związany z tym, że w ogóle jest jakaś diagnoza, że to życie, do którego byli przyzwyczajeni, już takie nie będzie.
Tłumiłem swoje braki związane ze sportem właśnie tym życiem takim imprezowym.
Najtrudniejszą rzeczą, myślę, że podczas jego choroby była tak naprawdę nieprzewidywalność. Były dni, no i tych było później już coraz więcej tak naprawdę z biegiem czasu, no kiedy tak naprawdę nie wiedzieliśmy, jak się budzimy rano, na co Filip wpadnie, jaki będzie miał pomysł, co będzie chciał zrobić, czy nie będzie stanowił niebezpieczeństwa. No dla nas może nie, bo tutaj jakby nic na to nie wskazywało, natomiast no przede wszystkim dla samego siebie.
W momencie pójścia do szpitala ja nie miałem świadomości, ona była zniesiona, można powiedzieć. I I ja wtedy myślałem, że jestem tajnym agentem i że idę do szpitala, żeby wypełnić jakąś misję. Że ja nie wiedziałem, że idę do szpitala, żeby się leczyć. Odkąd zacząłem się leczyć, to dla mnie aż tak duży problem nie była sama choroba dwubiegunowa, tylko połączenie choroby dwubiegunowej z alkoholem czy narkotykami. I to był dla mnie taki, takie bardzo złe połączenie. Wytrzeźwiałem i postanowiłem, że chcę wrócić do sportu i chcę się leczyć, żeby też wskazywać drogę osobom, które są na tym samym momencie mojej, mojej jakby choroby, które miałem wcześniej.
Trzonem jak gdyby grupy wsparcia są uczestnicy, którzy opowiadają o tym, jak oni przeżywają swoją chorobę, w jaki sposób odnajdują się w codziennych sytuacjach. I to jest takie bardzo ważne porozumienie, bo oni się czują, że tu są rozumieni, że ktoś przeżywał to bardzo podobnie.
Nie jestem osobą, która tylko i wyłącznie sięga po alkohol i nie pracuje, nic innego nie robi, tylko jestem osobą, która ma realny wpływ na to, żeby mógł móc komuś pomóc. I to mnie napędzało do tego właśnie, żeby walczyć też o, o siebie, że żeby, żeby innym pomagać, to też muszę sam być silny. Zacząłem też pracować w Środowiskowym Centrum Zdrowia Psychicznego. Studiuję właśnie psychologię i też kończę kurs asystenta zdrowienia i w ramach praktyk i jakby stażu już realizuję ten, tą pracę terapeutyczną z pacjentami.
Wiktor, kim jest dla Ciebie Filip?
Filip jest dla mnie motywatorem, jest osobą, która mi pomaga fizycznie i psychicznie stanąć na nogi i też motywuje mnie do działania.
A myślisz jeszcze o tym, że być może w przyszłości wrócisz do takiego zawodowego skakania o tyczce i pojedziesz na zawody znowu?
Trening sprawia mi inną radość. Już to nie jest tylko i wyłącznie moja opcja jedyna, którą mam w życiu, tylko mi powoduje trening, że po prostu sobie odpoczywam na nim. Że jest dla mnie takim uspokojeniem własnych myśli i też yy, takim poczuciem się z każdym treningiem coraz lepiej. I odpowiadając na pytanie, może się jeszcze uda.
Jak widzicie, koniec rozmów na dziś. Nasi goście już porozpinani. Piszcie do nas, jak Wam się podobało, bo ja nie ukrywam, że jestem zainspirowana do tego, żeby rzucić wszystko i po prostu wyjechać. Odliczam dni do wakacji. A Wy bądźcie z nami na naszych socialach. Wpadajcie na Insta, na Face'a, na YouTube'a. A my widzimy się na V O D już za tydzień. No i mam nadzieję, że Michał do nas dołączy. Do zobaczenia!